Prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej co prawda przyjechał z roboczą wizytą, ale pytany o jej główny cel nie ukrywał, że chodzi o szczeciński stadion. Na ten temat rozmawiał z władzami miasta, jednak jak przyznał, na razie będzie musiał wystarczyć remont obecnego obiektu.
No, wszystkim się śni nowy stadion w Szczecinie, no ale miasto ma też swój budżet, który zdaje sobie sprawę, że na razie na dzień dzisiejszy na tym stadionie będzie chyba remont, będą pewne sprawy, będzie wymiana, tak jak jest zapewnienie siedzeń, będzie nowy dach w perspektywie. Myślę, że Pogoń Szczecin będzie się tu dobrze czuła przez najbliższe parę lat, a w perspektywie jest oczywiście jak najbardziej zapewnił nas prezydent budowa nowego stadionu.
Grzegorz Lato pochwalił również szefostwo Pogoni, głównie za tworzenie klubu z tradycją i za szkolenie piłkarskiej młodzieży w Szczecinie i w Zachodniopomorskiem.
Rozmawialiśmy na temat szkolenia młodzieży. Nie ukrywam, że Zachodniopomorskie jest praktycznie numerem 1. W pierwszej trójce się mieści, jest najlepsze szkolenie, jeśli chodzi o młodzież. Mamy wspólne projekty z panem Janem Bednarkiem i Polski Związek Piłki Nożnej, który bardzo zależy na tym, żeby polscy młodzi zawodnicy jednak grali w pierwszej czy ekstraklasie.
Wizyta prezesa PZPN w Szczecinie wzbudziła zainteresowanie w klubie Pogoni, zwłaszcza dlatego, że prezes Lato przyjechał rozmawiać z władzami miasta o nowym stadionie.
Dla nas to pewnego rodzaju satysfakcja, bo to docenienie tej pracy, którą tutaj wykonaliśmy, ale jednocześnie bardzo się cieszymy, że wczoraj prezes Lato miał okazję rozmawiać z władzami samorządowymi miasta i jakby uświadomił pewne rzeczy związane z grą zespołu, ewentualną grą zespołu w pierwszej w Ekstraklasie i koniecznością zmian na tym obiekcie.
Dziennikarze pytali również prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej o mecz we Wrocławiu Brazylia-Japonia, który ma się odbyć 16 października.
Taki mecz, żeby się mógł odbyć, musi być zgoda Polskiej Federacji. My jak gramy w Portugalii, czy graliśmy ostatnio w Niemczech z Białorusią, to my musimy wystąpić do Federacji Niemieckiej po to, żeby dostać zgodę na odbycie na danym terenie, na stadionie u nich mecz. A z drugiej strony, jak Państwo dobrze wiecie, 16 jest mecz Polska-Anglia, mecz eliminacyjny do Mistrzostw Świata w Brazylii. Także, proszę Państwa, koliduje nieprawdopodobnie.
Wizyta prezesa PZPN skończyła się tylko na rozmowach, żadne decyzje nie zapadły, z pewnością potrzeba jeszcze na to czasu.